Dzień dobry, kochani, umiłowani w Chrystusie Panu, kochane siostry moje, kochani bracia, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, yy, mam nadzieję, że się dobrze macie, że wstaliście radośni, w sercu macie radość, miłość naszego Ojca, który jest w niebie, wszechmogący, yy, że czytacie na co dzień Boże Słowo, że przechowujecie w waszym skarbcu, w sercu, to jest skarbiec, przechowujecie Słowo te święte Słowo, Słowo naszego Ojca, który jest w niebie, który pragnie naszego zbawienia i daje nam Słowo swoje święte, które naprawdę jest w stanie zmienić serce człowieka, wlać wiele radości, bo jest napeł, jest, jest natchnione, to jest Słowo natchnione Duchem Świętym. Tak naprawdę otwierasz Słowo, Bóg się przechadza, jeżeli czytasz, to jest Bóg, Bóg w literach tych. To jest Bóg, który kieruje do ciebie święte Słowo. Tutaj można usłyszeć Boga w swoim sercu, jeżeli się czyta. On się przechadza w Słowie Świętym. To jest Słowo natchnione. I także, kochani, to Słowo jest w stanie zmienić serce człowieka, dać ukojenie. Jeśli czytamy to z wiarą, jeżeli wierzymy, jeżeli mamy otwarte serducho na naszego Pana i Zbawiciela, na Jego Słowo. Także, kochani, ja jestem szczęśliwym człowiekiem. Oddałem swoje serce, swoją duszę każdego dnia dodaję Mu, żeby kierował mną, żeby mnie zbawiał. Uwierzyłem Mu, uwierzyłem mojemu Bogu Wszechmogącemu, Jezusowi Chrystusowi. Bardzo Go kocham, bardzo staram się żyć Jego Słowem. To daje mi wiele ukojenia. Staram się nie wchodzić w jakieś dyskusje na Facebooku. Staram się tego unikać, nie udowadniać nic. Mam, wtedy mam wielki pokój. Kiedyś pamiętam, jak zacząłem tam gdzieś jakby się angażować w jakieś tam no jakieś tam komentarze, starałem się dodawać tam, co ja myślę, tam albo no to jakoś tak zacząłem się odczuwać jakiś taki niepokój, jakąś taką złość i postanowiłem, że nie będę angażował się w to, kochani, nie będę nic tam komentował, będę żył tylko, starał się żyć na co dzień Słowem Bożym, yy, będę wpatrzony w niebo, będę żył tak, jak mi Jezus nakazuje i z dala uciekam od tego, kochani. Yy, no jakieś takie mam odczucie, takie, takie po tym wszystkim, co widzę na tym internecie, to ludzie po prostu, każdy ma swoją jakąś prawdę, gdzieś tam, gdzieś kiedyś przeczytałem, gdzieś obrzuca, obrzucają się komentarzami, jakiś kopiuj wklej, coś, coś tam wklejają. Tożsamości w ogóle nie ma, zdjęcia profilowego nie ma, nie wiadomo, kto to jest. Piszą jakieś różne głupoty, jakieś, jakieś po prostu, nie wiem, jak to się mówi, pożal się Boże. Jak sami wiemy, <laughs> kochani, że internet to jest takie miejsce <laughs> do ćwiczenia najlepszych technik aktorskich, nie? Bez pokazywania się na scenie. I wszystko to można, wszystko to można robić na tym internecie. I dlatego ludzie może są tacy, nie wiem, kiedyś przeczytałem coś takiego pięknego.
Że prawdę, gdzieś to sobie zapisałem, gdzieś, no, gdzieś miałem to gdzieś to zapisane i to ciągle w moim sercu pracuje. No, lubię takie rzeczy, gdzieś podkreślam sobie, zapisuję, yy, przechowuję w swoim sercu, aby to jakby rozkminiać sobie te słowo, przypominać coś. Warto jest mieć w skarbcu Słowo Boże w swoim serduchu. Yy, że, kochani, prawdę należy podać tak, jak kobiecie podaje się płaszcz. Delikatnie, a nie rzucać nią w twarz jak brudną szmatą. Nie, mam czasami takie wrażenie, że ludzie na siłę gdzieś próbują na siłę udowadniać, że ja mam rację. Nie, to ty masz rację. Ten, kto klęka na kolanach, przyjmuje Jezusa w Komunii Świętej, ku... znaczy ten, co, co, co nie przyjmuje, już się obraża na tego, co przyjmuje na kolanach i do ust. Kłócą się, to tak, to ty, ty nie masz racji, ja mam rację. Nie, to, to ja mam rację, ty nie masz racji. I to jest, kochani, po prostu ja po prostu uciekam z tego, od tego z dala, bo to naprawdę jakiś taki... Kiedyś gdzieś tam się zaangażowałem w jakieś takie komentarze, w jakieś, co ja myślę na ten temat, nie? To jeszcze chociaż dobrze, że, że ludzie piszą to, co myślą tam gdzieś z, z, ze swojego serca, a nie kopiuj wklej czyjeś jakieś tam, nie? Czyjeś jakieś, ktoś, ktoś tam coś, coś tam przemyślał, powiedział, albo, albo zarzucają się, z, zarzucają się fragmentami Pisma Świętego. Bum, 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 to tak, to tak. I po prostu ja nie wierzę, żeby ci ludzie mieli jakiś pokój serca. Nie wierzę. A, A jestem przekonany o tym, kochani, że kto żyje z Bogiem, naprawdę, kto żyje z Bogiem, ma, dar, ma dary te owoce Ducha Świętego. Jak, jak, jak już mówiłem wczorajszej kon, takiej no, konferencji, nie wiem, jak to się to nazwać, konferencja, no raczej chyba słabo, yy, ale no takie, mówię to, co mam w sercu, od serca do serca, tak jak nazwałem to na YouTubie, od serca do serca. To, co czuję ja w sercu, jakie przemyślenia moje, to, to tym się dzielę. Yy, Boże, to straciłem wątek, coś miałem powiedzieć. Widzicie, dobra, już trudno, no, tak, tak się dzieje niekiedy. Panie Jezu, chcemy uznać Cię za swojego Pana i Zbawiciela. Pragniemy, żebyś przyszedł teraz do naszego serca delikatnie, swoim świętym duchem, wypełnił to nasze serce w łagodności, żebyśmy byli, żyli w prawdzie, Panie, do końca naszych dni. Amen. Jezus jest dobry, kochani. Trzeba być prosty, taki prosty, prosty jak dziecko małe, które ufa, ufa Ojcu we wszystkim. Trzeba tego się nieustannie uczyć każdego dnia. Jest ciężko, no wiadomo, że jest ciężko, nie? Wmawiają nam, że ten wirus jakiś straszny jest, straszny wirus. Normalna, normalny wirus jakiś, no normalny wirus jest. Jeśli ktoś ma słaby organizm, uodporniony, nie, nieodporniony, nie je od, o, odpowiedniej żywności może, no to bardziej podatny jest na, na wirus. Tak jak, no, tak jak normalna jakaś choroba, wirus, no.
Może chcą specjalnie, żebyś ty się bał, bała. Później wymyślą jakieś szczepionki i będziesz musiał z tego lęku będziesz musiał się, będziesz, będziesz chciał się zaszczepić, a tak naprawdę nie trzeba wcale się szczepić może. Ja już nie choruję dobrych kilka lat. Na nic. No czasami może jakiś tam y, delikatny katarek, nie? Ale jem dużo warzyw, czosnek. Codziennie jem czosnek. No i co z tego, że tam nieprzyjemny zapach z buzi, ale przynajmniej zdrowy jestem. Zdrowy jestem, mam uodporniony organizm. Cytrynki sobie jem, codziennie herbatkę piję z cytryną, wyciskam pół cytryny przynajmniej, nie? Do herbaty jednej. Jem dużo warzyw. Nie jem cukru w ogóle. Staram się cukru nie używać. Ale dobra, to taki temat zbędny. Także kochani, no... <laughs> Trzeba żyć Bożym Słowem, no. Ja to się nie, nie chcę się z nikim kłócić, bo nie czuję takiej potrzeby, kochani, no nie czuję takiej potrzeby. Czuję potrzebę, żeby uklęknąć, pomodlić się, yy, robić swoje, żyć Słowem Bożym. Yy, mi się wydaje, że nie, nie trzeba nic udowadniać, kochani, no. <laughs> Nie trzeba nic udowadniać, no. Słowo Boże samo się obroni. Yy, Kościół przetrwa. Może, może nie będzie aż tak wiele, jakbyśmy chcieli tych ludzi. Trzeba, trzeba się pilnować, żebyśmy sami nie odpadli, bo przyjdzie, przyjdzie wielu, jak to się mówi, że wielu w błąd wprowadzą, nawet wybranych. Grubo, co? Grubo. Nawet wybranych w błąd wprowadzą. Wyobrażacie to sobie? To co ja, taki szaraczek? Trzeba tak się pilnować, że szok. Nie czuwajcie nieustannie, módlcie się, Jezus mówi. To po co mam się angażować w jakieś kłótnie, w udowadnianie czegoś na Facebooku, jak przez ten czas mogę się uklęknąć i o miłosierdzie Boże błagać dla mojej rodziny, żebyśmy przetrwali, żebyśmy się zbawili. Po co mam się wyprowadzać z jakiegoś pokoju serca? Także kochani, no, taka moja refleksja jakaś z rana po modlitwie. Yy, Różaniec jest mocą, naprawdę wielką, wielką mocą, wielką mocą, potężną mocą. Yy, wierzę, bardzo ogromnie wierzę, coraz bardziej, jeszcze więcej, yy, jeszcze więcej wierzę w to, że Maryja naprawdę wiele, wiele, wiele wyprasza łask. To jest niesamowite. Cudowna, wspaniała matka, yy, która kocha każdego człowieka, która pragnie zbawienia każdego z nas. Prośmy ją nieustannie. Uwielbiajmy Jezusa każdego dnia. Dziękujmy Mu za to, że zbawił, odkupił nas. Miejmy teraz jakby tak, tak bądźmy tacy pełni, pełni szacunku, pełni takiego, że oddajmy Mu życie za to, że On oddał życie, kochani. Niech robi z nami co chce, bo to jest nasz Pan i Zbawiciel. Niech uświęca nas tak, jak On chce, nie tak jak my, nie tak jak my. Wiadomo, my czasami nie chcemy cierpieć, ciężko nam cierpieć, nie umiemy cierpieć, nie jesteśmy przygotowani na cierpienie. Ale Jezus wie najlepiej, co nam trzeba. Jezus wie najlepiej, co nam trzeba. Czytajcie, kochani, naprawdę, mistyków, przeczytajcie sobie świętego Jana od Krzyża, mistyków, świętego Ojca Pio. Czytajcie też świętą Teresę z Avila.
I wcale ja się, wcale się nie zdziwię, wcale się nie zdziwię, kochani, że nie wiem, no, takie mam jakieś przeczucie w, przeczucie w sercu, że y, może za jakiś czas Kościół ogłosi świętą Faustynkę doktorem Kościoła, chociaż skończyła trzy klasy, tylko tam trzy, cztery klasy podstawowej. Y, no ale ma, miała miłość do Jezusa, miała serce czyste, nie kłóciła się z nikim, tylko nawet siostry do niej nieraz, le, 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 ty taka, nie taka, ty masz jakieś wizje chore, ty masz tam coś, nie? No i co, miała gruźlicę i co? Narzekała? Umarła tak naprawdę na gruźlicę. A święta Bernadetta Soubirous z Lourdes też miała gruźlicę. Także kochani, no, mógł też ją Pan uzdrowić, nie uzdrowił, no i co? Ona cierpiała, bo chciała, żeby się ludzie nawracali, no. Ofiarowała Bogu cierpienie. Także czasami jak przychodzi na ciebie jakieś cierpienie, żyjesz w łasce uświęcającej, no to może być wielką łaską. Odczytaj to, że Bóg cię szczególnie miłuje, że obdarza cię takim cierpieniem. Żebyś ty ofiarowała to cierpienie z miłości do Jezusa za nawrócenie albo kogoś z rodziny, o oczyszczenie, o uświęcenie kogoś z rodziny, o łaskę dobrej spowiedzi, o żal za grzechy, albo jakiś post o chlebie i wodzie w piątek. Ale zresztą Pan Jezus też, jeśli ktoś jest jakiś, jakiś ciągle w nienawiści żyje, może jakiś, jakiegoś ma w środku demona, jakiegoś, jakiego, jakiejś nienawiści, yy, gniewu, jakiejś złości, yy, demon jakiejś pychy może, no to kochani, sam, sam Pan Jezus mówił, że taki rodzaj złych duchów yy, wypędza się tylko postem i modlitwą. Także ściskam Was bardzo mocno. Pamiętajmy o Słowie Bożym na co dzień, każdego dnia, a nie o jakiejś kłótni, udowadnianiu czegoś na, na, na tym Facebooku. Módlmy się za siebie nawzajem. Ja proszę Was z całego serca, modlitwę za mnie pokornie. Będzie dobrze, kochani, no. Ściskam Was bardzo mocno, życzę Wam dobrej soboty, błogosławionej soboty w gronie najbliższych. Wiadomo, każdy raz siedzi w domu. Jest czas na modlitwę. Jest taki, mi się wydaje, że dom to jest, to jest teraz taki wieczernik, naprawdę wieczernik. Można naprawdę doświadczyć Ducha Świętego, Jego obecności, Jego miłości, Jego światła, Jego mądrości, prostoty. Ubodzy w duchu, no, ubodzy w duchu, błogosławieni ubodzy, albowiem do was należy Królestwo Niebieskie, moi kochani. Do was należy Królestwo Niebieskie, ubodzy w duchu, ubodzy, ubodzy. No, święta Faustynka moim zdaniem była uboga. Uboga. Była uboga i była uboga. <laughs> Była uboga, gdyż no nie znała jakichś takich słów, nie? Jakichś tam górnolotnych. Ale była, miała czyste, proste, dziecięce serce. I mi się wydaje, że my powinniśmy modlić się codziennie o taką właśnie czystość serca, taką dziecięcą ufność, żebyśmy nazywali swego Boga Ojcem, nie tylko, że Ojcze, Ojcze, taki wierzę w Boga Ojca, ale do tego Ojca jakby... I też mam takie przekonanie w sercu teraz, że są tu, są tu, są tu też ludzie, którzy nie pojednali się ze swoją rodziną.
Którzy gdzieś, gdzieś się kłócą się, czy to z ojcem, czy to z matką. Dlatego nie będziesz miała, kochana siostro, kochany bracie, dobrej relacji z, z Bogiem Ojcem, z Maryją, Matką, jak nie masz do, poukładanych relacji w rodzinie swojej. Także to jest jakiś sygnał może dla ciebie, informacja, że trzeba się pojednać z rodziną, w rodzinie. Wspólnie się pojednać, wspólnie odmówić może koronkę do Bożego Miłosierdzia. Będą łzy radości, pojednacie się i wtedy doświadczysz naprawdę wiel- wielkiej miłości na modlitwie Jezusa. Bo kto przebacza, temu będzie przebaczone. Jeżeli kto nie przebacza, no odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy. Jako i my odpuszczamy, czyli to jest wa- wa- warunkowość jakaś, nie? Jeżeli ja odpuszczam, to i Bóg mi odpuszcza. Dlatego to jest istotne, kochani, odpuszczajmy winy, nie gniewajmy się na nikogo. Prośmy Jezusa, żeby nas, nam pomagał w tym, jeśli sami nie damy rady, bo sami nie damy rady. Tylko Jego łaska, Jego miłość może nam w tym pomóc, żeby spojrzeć na innego człowieka oczami Jezusa, którego bardzo kocha. Trzymajcie się ciepło, pa, pa. Z Bogiem!